Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Starsa. No, w kolejnym odcinku, no kto by się spodziewał. Dzisiaj w ogóle, jak widzicie w opisie, mam dziewięćdziesiąt dziewięć tych klejnotów i kupimy sobie przybranie takie, w sumie nie wiem, albo do Bonnie kupimy, albo, albo nie. Nie, nie, nie. Kupujemy, bo już mam do niego przebranie, ale te przebranie, one jest dla mnie giga fajne, więc ja już nie przedłużam i kupujemy, mamy fajne przebranko. On mi się już, pamiętam, wcześniej podobał, odkąd go w, do Brawl Stars, no wiecie, dodali. No i teraz tak się prezentuje. Y, emotkę tą chcę. A, no dobra, tak. No i to jeszcze tu. No nie, dobra, ja... O, tak. No i mamy emotki i jeszcze tylko go wybierzemy. Już zagramy, chyba koszykówki nie ma, ja widzę, dobrze gram w koszykówkę. To jak nie, to zagramy w zadymę. Zobaczymy jak ten, jak on będzie, jak się spisze. W ogóle widzowie, nie wiem, w społeczności za niedługo yy, wstawię, w które dni chcecie filmy. Tam będziecie głosować, kto będzie chciał, bo no, jakieś wolę mieć ustalone dni, bo chyba będzie tak lepiej. Ale patrzcie, jak to wygląda. Nie, no to, to, to już takie, to jest fajne. A patrzcie, jak bije, takie coś. Dobra, o no nie, ja to oddałem, ale okej. Dobrze jest. Nie, jednak niedobrze, jednak niedobrze. Jednak widzowie trochę niedobrze, wiecie? Ale teraz trochę sobie pucharków powbijałem i no jakoś dużo, wie, dużo już mam. I pyk, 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 nie strzelisz. Dobra, pyk i mam. I tu nie ma cię. Podaj tą piłkę, albo nie. Dobra, ja się krukiem zajmę i pyk. Widzicie, widzowie, ja dobrze nim, nim gram, bo no jest spoko, nie? To jest fajna, fajna postać. Nie, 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 nie. Ma, no ma. Miałem podać. Nie wiem, ja widzę coś tutaj, no mi nie pykło. Ale dobra, już na pewno strzeli tam ktoś. Nie? Przecież było dwa na jeden jakby, nie? Nita, ale okej. Tam, tak to wszystko wygląda, to ja sobie, o, pyk. Oni, no bi, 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 tu Nitę.
Pyk. Pyk i pyk. Mam. No i nara. Dobra, strzeliłem. W końcu. I emotkę. Emotkę musimy dać. Czekajcie, to tak. No jakoś, o, tutaj przesunę. Może nie będzie przeszkadzać. Py... Ajajaj. Nie pykło coś. Nie, ty dynamik idź. Ja tutaj jakoś poradzę. O, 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 o. No, podałem, podałem. Ja, no jakby się tam ustawił, to może by coś wyszło. Ale jednak się tam nie wystawił i nie wyszło. Dobra, już chyba wygramy. I pyk. I ma, i już wygrana, okej. Tak w ogóle to ja na nim dużo grałem i już mam dużo na nim pucharków. pięćset sześćdziesiąt sześć. No ale czekajcie, możemy jeszcze zagrać rundę solo. I chyba, nie wiem, zagramy dwie rundy solo i będzie koniec odcinka, bo ja nie chcę jakiegoś długiego fest robić. Ale w kolejnym, nie wiem, chyba będzie Minecraft, bo miał być, a jeszcze nie ma. Więc no, czekajcie, ten kanał jest aktywny oczywiście, więc tutaj będą fajne filmy robione chyba. Mam nadzieję, że się będą podobać. I dobra, już widzowie, tutaj z Spike'iem wygrałem, no to fajnie. Pachołki sobie poniszczymy. Dobra, nie, ja się boję, że tu na mnie jakiś typ wyskoczy. No, no, nieprzyjemnie. No, nie fajnie troszkę. Odjąć dwa, ale jeszcze zagramy jedną rundę i, i chyba będzie koniec. Albo nie, dwie, no bo tamta trochę krótka była. Nie? Dobra, ja idę gdzieś szukać e, skrzynek, bo ja nie chcę tam do końca wchodzić. Niech oni się sami trochę tam pobiją, że tak to powiem. Nie, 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 ja nie chcę. Albo chcę. Odsuń się. Ja cię widzę.
Jest tam Bibi. Tam Bibi go trochę chyba nastraszyła. Dobra, ja się tam nie podsuwam, bo chyba nie mam szans. No ale Bibi, no. Penny. Dobra, idziemy tu Penny jakoś załatwić. Pyk. Nie, jednak. Pyk i pyk i pyk. Załatwiona. No i tak się widzowie gra. A tu jest ten jakiś El Primo. Ale dobra, już trzy osoby zostały. Jest, tak, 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 tak. Aha. No dobra, nic się nie stało. Dobra, emotkę pokazuję, tam nic się nie stało. I jeszcze mamy... Ej, może nam się uda, bo brakuje mi czterysta tych niebieskich, wiecie, co na postacie się zbiera, no to czterysta mi brakuje do Amber, więc... No wcześniej mi było, było mnie stać, ale ja kupiłem strój. Teraz czekajcie, ile ja mam w sumie? dwadzieścia klejnotów, to jakbym to dostał, mam chyba sto, to i tak wątpię, że będzie mnie stać. Ale, ale zobaczymy. Aha, tam jest Dynamike. Się boję, że on ma ten gadżet taki, wie, bo jeju, gadżet, nie gadżet, tylko... Aha, on ma taki, stał power. I dobra, wygraliśmy. Myślałem, że będzie gorzej, że wiecie, jak we mnie trafi, to ja jestem na chwilę zastygam, nie? I on mnie wtedy już, no, ma jak załatwić. Trochę zmarno-, zmarnowałem tego gadżet, gadżet, ale, ale ja uciekam, bo tutaj jest ten, nie pamiętam jak on się nazywa, bo ja go też nie lubię. W sensie, jak mam sam nim grać, to jeszcze ok-, to okej, ale jak ktoś nim jest, to, to czasem mnie trochę denerwuje, więc no, kit. <coughs> Już miałem nią strzelać, ale dobra, nic się nie stało. I dobra, mamy odebrany, no to już... O, Star Dropik. Mamy bardzo rzadki i kolejny Star Dropik. I mamy to. Okej, mamy siedemdziesiąt pięć i... A nie, miałem więcej, ale czekajcie, i tak mi chyba nie będzie pięćdziesiąt dziewięć. Nie, nie będzie mnie stać. Nie wiem, poczekajcie, jeszcze zobaczę, czy na jakiejś postaci mam też takie, cu-, takie coś do odebrania. Yy, gdzie to? A, tu. Nie. Czekajcie, na szybko ja poszukam. Dobra, widzowie, na kolcie mam, ale tylko tyle, więc i tak nie ma sensu, bo już na tym odcinku i tak nie kupię. Więc ja już się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek za niedługo.